Paulina, ja mam wrażenie, że twój grafik jest przepełniony projektami z Polsatu między innymi i...
No bo jestem, jestem w Polsacie.
Tak, od lat.
<laughs>
Jak w tym wszystkim nie zwariować? Szczerze się pytam.
No da się, jeżeli się rozsądnie to wszystko ułoży. Na pewno no, nie robię wszystkiego, praca dla stacji jest priorytetowa. Ja też bardzo się cieszę tym, że mogę robić tak dużo i że no, spełniam też swoje takie zawodowe marzenia, bo, bo tak mi się udało ułożyć to całe swoje życie w taki sposób, zupełnie intuicyjnie, zupełnie bez planu, jednak tak, że wszystko się spina, że jest dobrze, że mam czas też i dla rodziny. Wiadomo, że są momenty, kiedy jest bardzo intensywnie, ale są też później takie, kiedy dłużej mam trochę spokoju i możemy nadrobić czas, który gdzieś tam był poświęcony głównie pracy, ale tak, bardzo się z tego wszystkiego cieszę.
Ja się zastanawiam, czy ty zdążyłaś ochłonąć tak emocjonalnie po szesnastej edycji Tańca z Gwiazdami.
Nie. No nie zdążyłam, bo, bo, bo chodzę też do pracy, ale tak naprawdę to są jeszcze, buzują te emocje w nas i gdzieś tam czuję ten finał i trochę o nim myślę, myślę o finalistach i tak widzę też, że cały czas w prasie jeszcze pojawiają się nagłówki
Tak, i będą, będą.
i będą, no to, to fakt i że też cały czas są podkręcane różne sytuacje. Jedne miały miejsce, inne nie, <laughs> ale to też w sumie no tak działa ten program, on wzbudza emocje i też fajnie. Myślę, że wszyscy jesteśmy też ciekawi tych najbliższych wydarzeń i kolejnej edycji. E, także będzie tak.
Tak jest Ewą Minkę między innymi, która jest ogłoszona. A słuchaj, jeżeli chodzi o filary sukcesu tej szesnastej edycji, czy jednym z nich była może Agnieszka Kaczorowska, zaangażowanie jej po latach do produkcji?
Myślę, że na pewno tak, ale na pewno też cały zespół tych ludzi, którzy pojawili się w tej szesnastej edycji, był wyjątkowy i no miałam okazję bardzo wgryźć się w tę edycję, bo i tańczyliśmy razem, mieliśmy sporo prób razem i powiem szczerze, że nigdy nie było tak, że grupa była tak zgrana, ludzie tacy serdeczni dla siebie. Ja myślę, że tacy bez kompleksów, e, e, znający swoją wartość z drugiej strony, dlatego mogli nawiązać takie dobre relacje między sobą, bez zazdrości, zawiści. No było pięknie. Jeżeli mnie słyszą, to chciałam podziękować im za, za to wszystko, czego razem doświadczyliśmy w tej edycji, bo, bo nigdy tak wspaniale jeszcze nie było. Zawsze było fajnie, a teraz to, to było po prostu coś wyjątkowego. Myślę, że nawiązały się relacje, które przetrwają lata, a na pewno te wspomnienia będą piękne, przyjemne dla każdego z nas.
A powiedz mi, jak ci się obserwowało kroki Marii Jeleniewskiej, najmłodszej uczestniczki programu i jej freestyle związany z hejtem w tak młodym wieku?
No Maria jest wspaniałą dziewczyną, bardzo mądrą, bardzo taką W środku, zbalansowaną, co bardzo mi się podoba i ona mi imponowała od początku. Też ciężko pracującą, nie wiem, nie każdy ma okazję zauważyć, jak ciężko nasze pary pracują w Tańcu z Gwiazdami, ale ona była tytanem pracy, zresztą tak jak Filip. A, ale bardzo wrażliwa zarazem, bardzo mądra. Wielokrotnie rozmawiałyśmy o różnych sytuacjach i życiowych, i o tym, co w programie. Zawsze słuchała, zawsze wyciągała wnioski ze wszystkich sytuacji. No bardzo Marysi kibicuję w ogóle tak w życiu. Mam nadzieję, że to życie sobie ułoży dobrze. Zresztą jest mądrą dziewczyną i nie może być inaczej.
Ci, którzy śledzą Taniec z Gwiazdami od lat, pamiętają, że kiedyś ciebie i Chrisa uzupełniała jeszcze Izabela Janachowska. Czy wy za nią tęsknicie?
A ja myślę, że o nieobecnych nie rozmawiamy i po prostu jest teraz tak, jak jest i jest dobrze, ale ulewa.
Ba- bardzo się nam rozpadało, czyli po prostu dajecie radę we dwójkę. Po prostu od dawna.
Ależ tak. Myślę, że Iza się sprawdza świetnie w swoich projektach. Zresztą ma ogromną pasję do tego, co robi i, i świetnie jej się układa. Zresztą trzymamy kciuki.
Śluby, śluby, wesela, miłość i tak dalej.
Tak.
E, Pytam moich gości, szczególnie w tym miesiącu, ile wypada dać do koperty parze młodej? Czy ty może wiesz, ile wypada?
Nie wiem, ile wypada. Zależy, ile komu wypada z kieszeni, ile komu może wypaść z kieszeni. Myślę, że to jest względne bardzo, bo nie każdego stać na duże sumy i wtedy się daje nieco mniejsze, ale ważne, żeby dać taki, tą, z taką serdecznością i dobrymi życzeniami. I wtedy nawet jeżeli niewiele znajdzie się w tej kopercie, to, to myślę, że, że to będą dobre życzenia i każda suma jest dobra.
Czyli chodzi o gest i serce.
Tak, tak.